To jest Alicja, kobieta w średnim wieku, no może bardziej niż w średnim, ale i tak nie ma z tym problemu, bo mentalnie czuje się trzydziestką. Jest ambitna, ciągle się uczy. Gdy jej rówieśniczki oglądają M jak miłość, ona robi kurs z czata G P T. Wybrała sobie męża trzydzieści pięć lat temu i nie zamierza go zmieniać, bo świetnie się rozumieją. Jedno dziecko to nie dla nich, dlatego mają czworo. Mają dwa owczarki. Jeden ona przywiozła z lasu, kocha go jak piąte dziecko.
I teraz
Kiedyś, gdy pracowała w banku, marzyła o układaniu kwiatów. Mówisz i masz. Została florystą czeladnikiem z dyplomem na piątkę. Uwielbia ładne przedmioty i piękne otoczenie. Lubi, jak wszystko jest zaplanowane i poukładane. Bardzo lubi kawę i może ją pić o każdej porze dnia. Planuje długie i szczęśliwe życie. Je zdrowo, ćwiczy, dba o siebie i wychodzi ze wszystkich problemów jak Wańka wstańka, bo Alicja to szczęśliwa kobieta, a z takich się nie rezygnuje. Nawet życie daje im fory.